Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki w Na Zdrowie TV. Rozpoczynamy cykl rozmów o ADHD. Specjalna playlista i specjalna zakładka, w której możecie więcej dowiedzieć się właśnie o ADHD. A dzisiaj w studiu lekarz, specjalista, psychiatra osób dorosłych, Agnieszka Tajchman. Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam.
I temat, który myślę wiele osób bardzo będzie chciało obejrzeć, bo będziemy rozmawiali o farmakoterapii. Czyli co, osoby, które mają ADHD mogą dostać farmakologiczne leczenie. Bo co, ADHD jest chorobą, jest zaburzeniem? Może wyjaśnijmy najpierw to.
Na pewno nie nazwałabym ADHD chorobą. Nazywamy fachowo, bo tak jest w nomenklaturze medycznej, klasyfikacji medycznej, klasyfikacjach medycznych, nazywamy zaburzeniem. ADHD należy do takiej grupy zaburzeń, które nazywają się zaburzeniami neurorozwojowymi, więc nazywamy ADHD zaburzeniem, aczkolwiek ja uważam, że to jest po prostu pewien sposób, inny sposób funkcjonowania mózgu u osób z ADHD, które nie do końca wpisuje się w pewien schemat, który mamy, można by powiedzieć, narzucony przez większość w społeczeństwach, bo jednak gdzieś tam pewne reguły funkcjonowania narzuca większość, więc mogłoby się okazać na przykład, że osoby z ADHD i z tak funkcjonującym mózgiem w innych okolicznościach nie miałyby zauważonego czy zdiagnozowanego zaburzenia i określonego tego funkcjonowania specyficznego mózgu jako zaburzenie.
A jak działają w takim razie leki na ADHD?
Leki na ADHD działają tak naprawdę na podłoże przyczynę ADHD. Jako przyczynę ADHD uznaje się deficyt przekaźnictwa w zakresie takich dwóch podstawowych neuroprzekaźników w mózgu. Dotyczy to obniżone funkcjonowanie tego przekaźnictwa, dotyczy dopaminy, dotyczy noradrenaliny, ale też nie w całym mózgu, w pewnym rejonie mózgu, który jest odpowiedzialny za koncentrację, za organizację i planowanie, za motywację, za rozpoczynanie, kończenie działań, więc można by powiedzieć za taką samoregulację, również kontrolę emocji.
Czy to jest tak, że te leki mogą jakoś negatywnie na nas wpływać? Na przykład mogą, nie wiem, nas uzależnić albo spowodować, że będziemy się źle czuli, nie wiem, pojawią się jakieś wymioty, biegunki. Czy te leki są całkowicie bezpieczne i nie mają żadnych negatywnych skutków dla naszego ciała?
Leki, które są stosowane w ADHD, są uważane za jedne z najbezpieczniejszych, jedne z najlepiej poznanych i pozbawionych Dużej ilości objawów niepożądanych w stosunku do tak naprawdę większości leków stosowanych w medycynie. Natomiast to, co chcę jeszcze powiedzieć odnośnie jakby potrzeby stosowania, jeśli chodzi o osoby dorosłe i ADHD osób dorosłych, farmakoterapia ma znaczenie kluczowe, ponieważ można by powiedzieć, ta farmakoterapia, te leki uzupełniają nam ten deficyt, one nam kompensują ten deficyt, który jest i będzie tak naprawdę.
I co zmienia się w funkcjonowaniu takiej osoby, która zaczyna farmakoterapię?
Przede wszystkim jest, można by powiedzieć, ja to też tak tłumaczę pacjentom, że osoba z ADHD mająca to przekaźnictwo obniżone, ona dorównuje, można by powiedzieć, poziomem tego przekaźnictwa, tego neuroprzekaźnictwa w zakresie dopaminy i noradrenaliny do osób tak zwanych neurotypowych, czyli osób bez ADHD. Można by powiedzieć, że następuje taka normalizacja tego mózgu do stanu tak jak wszyscy, można by w ten sposób powiedzieć. W taki sposób działają te leki. One nam wyrównują ten poziom, ten deficyt w zakresie tych dwóch głównie tych neuroprzekaźników.
Czy jeśli zostaniemy zdiagnozowani i okaże się, że mamy ADHD, to to jest już mus, że musimy iść na farmakoterapię, czy można jeszcze pracować na przykład terapeutycznie?
Absolutnie nie jest to konieczne i nie jest to mus, że my musimy te leki przyjmować. Natomiast badania i obserwacje, których jest coraz więcej, pokazują, że de facto stosowanie farmakoterapii w ADHD u osób dorosłych jest potrzebne, ponieważ dzięki farmakoterapii tak naprawdę poprawia się jakość życia osób z ADHD i tak naprawdę ponoszą one niższe koszty swojego ADHD, ale też nie muszą wkładać tyle wysiłku w funkcjonowanie. Natomiast absolutnie, jeśli chodzi o tę drugą część twojego pytania, sama farmakoterapia moim zdaniem nie wystarczy. Nie wystarczy brać leki i tak naprawdę nie robić niczego, nie niwelować sobie trudności, nie dostosowywać sobie stylu życia do swojego ADHD, nie ograniczać sobie tak naprawdę obciążeń, które tak czy inaczej te osoby z ADHD będą dotykały, te obciążenia będą nadal obciążały i jeśli osoba z ADHD nie dostosuje swojego stylu życia do swojego ADHD, tak naprawdę będzie musiała przyjmować większe dawki leków, żeby nadal kompensować ten nadmiar obowiązków, nadmiar rzeczy do wykonania, nadmiar bodźców i tak dalej. My musimy wdrożyć jednocześnie z farmakoterapią postępowanie niefarmakologiczne.
Czyli jedno łączy się z drugim i wtedy efekty są pewnie zaskakujące, tak?
Wtedy efekty są tak naprawdę najlepsze.
I widać zmianę życia, tak? Widać to.
Poprawę jakości życia, co jest tak naprawdę kluczowe.
Mhm.
Wiele osób z ADHD, które do mnie trafiają, same wprost mówią, że włączenie farmakoterapii i Dołączenie tych innych dodatkowych oddziaływań niefarmakologicznych, czyli budowanie strategii, budowanie rutyn, odpowiednich nawyków, ale też, tak jak powiedziałam wcześniej, dostosowywanie stylu życia do swojego ADHD. To nie chodzi o to, że my mamy się, osoby z ADHD mają się dostosowywać do wszystkich wymogów, które gdzieś tam je otaczają. Nie, to nie na tym polega, bo i tak temu mogą nie sprostać, i tak będą obciążone, przeciążone. One mają sobie redukować te obciążenia, które nasilają objawy ADHD i negatywnie wpływają na to życie i funkcjonowanie.
A te leki bez problemu się wykupuje, czy jest problem z ich dostępnością?
Problem z dostępnością jest bardzo duży. Jest to bolesne i trudne, myślę, że dla wszystkich jakby ogniw <laughs> tego całego łańcuszka, czyli zarówno jest to trudne dla farmaceutów, którzy nie są w stanie zapewnić odpowiedniej ilości leków, podaż versus popyt, bo podaż jest niższa niż popyt. Diagnoz mamy coraz więcej, coraz większa jest świadomość, coraz więcej jest osób zdiagnozowanych, więc zapotrzebowanie na leki, na farmakoterapię jest również większe, natomiast no niestety ta podaż nie nadąża za popytem. Trudność ma farmaceuta, trudność ma lekarz, trudność oczywiście i to największą trudność, najbardziej przez to cierpi pacjent, który potrzebuje tych leków. Ja powiem, jaka jest też ta trudność. My mamy prawo wypisać pacjentowi leki na 3 miesiące. Maksymalnie 3 miesiące, no ale to jest trochę, to jest sporo czasu. To może być spora ilość leków. Natomiast pacjent niestety musi całą tę pulę, cały ten zapas na 3 miesiące musi zrealizować tylko, ma na to czas w ciągu 30 dni może zrealizować taką receptę. Czyli ma tylko 30 dni na zrealizowanie zapasu na 3 miesiące i to jest bardzo trudne, ponieważ tych leków nie ma aż tyle w aptekach, żeby...
Czyli to trzeba szukać ich po prostu, tak?
Jest to, my to nazywamy, ja, ale również pacjenci, polowaniem. Jest to dosłownie wybieranie się na polowanie. Poluje się na te leki, ludzie rezerwują, polują, przez wyszukiwarki rezerwują w aptekach. Natomiast to jest jeden z problemów. Drugim problemem są koszty leczenia, tak naprawdę, bo
Ile kosztuje taka farmakoterapia miesięczna?
miesięczna farmakoterapia to zależy od dawki, zależy od też preparatu, natomiast u osób dorosłych to nie kończy się na kilkudziesięciu złotych miesięcznie, tylko na kilkuset złotych miesięcznie. Jeśli dodamy do tego zapas na 3 miesiące, to może być to w okolicach 1000 bądź nawet ponad 1000 złotych.
Czyli jest to już taki dość duży wydatek, prawda?
Dość duży wydatek, w związku z czym nawet jeśli mam pieniądze, to może mi się nie udać zrealizować wszystkiego w ciągu 30 dni, ale ci, którzy mają dostęp i im się mają szansę zrealizować, mogą tak naprawdę nie mieć W ciągu 30 dni takich pieniędzy, że tak, że plus jeszcze bywa, że czekają na wizyty długo, więc nie dostaną kolejnej wizyty tak szybko po miesiącu, żeby sobie uzupełnić ten brak.
No tak, takich dużych pieniędzy oczywiście. No to może powinny być refundowane te leki w takim razie.
Oczywiście uważam, że te leki powinny być refundowane. Refundacja obejmuje tylko dzieci i młodzież, czyli osoby w wieku od 6 do 18 roku życia. Jeśli ktoś z ADHD kończy 18 lat, ja to tak nazywam, jeszcze wieczorem poprzedniego dnia miał 18 i należała mu się refundacja, kładzie się spać i następnego dnia ma już 19, to ja powiem tak, jaką mamy tutaj różnicę? Czy w tym mózgu, w tej osobie coś się zmieniło w ciągu tych kilku godzin, ale zmienia się diametralnie kwestia podejścia właśnie do refundacji, tak jakby wraz z ukończeniem 18 lat ADHD zniknęło. Ono nie znika, mamy osobę już dorosłą i to jest, jeszcze zaznaczę, są to młodzi dorośli, to są 18, 19, 20-latkowie, są to osoby, które bardzo często jeszcze są na utrzymaniu swoich rodziców, studiują i nie mają po prostu jeszcze swoich pieniędzy, bądź tylu pieniędzy, żeby móc wykupić te leki. Natomiast refundacji tutaj już nie ma. Jest jeszcze też druga kwestia, refundacja, no, to są koszty. To są koszty dla państwa, bo państwo musi jakby do tego leku dołożyć, żeby pacjent mniej płacił. Ale pytanie, czy dołożenie przez państwo tych pieniędzy do refundacji dla osób dorosłych z ADHD tak naprawdę nie zwróci się, bądź inaczej, nie będzie niższe niż koszty, które ADHD powoduje, koszty społeczne.
Mhm. Społeczne, prawda? Oczywiście.
Tak.
To powiedz jeszcze, jak często przyjmuje się te leki? To jest codziennie, nie wiem, jedna tabletka, dwie tabletki, więcej tabletek?
Układanie, można tak powiedzieć, farmakoterapii w ADHD jest również procesem i jest dość złożone, bo jest bardzo indywidualne. Tutaj nie ma takiego prostego dla każdego schematu dawkowania, ani w zakresie preparatu, preparaty dobiera się indywidualnie, mamy kilka preparatów, są to stymulanty, ale też leki nie należące do grupy stymulantów. Natomiast mamy jeszcze bardzo różny zakres dawek, ale też różne formy tych leków. Są formy krótko i dłużej działające, w związku z czym my musimy dostosować tę farmakoterapię. Można powiedzieć, że to jest farmakoterapia szyta na miarę, bardzo indywidualnie do objawów, spektrum objawów, nasilenia objawów danej osoby, ale także do jej indywidualnego tak naprawdę funkcjonowania i zapotrzebowania na dawkę i na tak naprawdę działanie w danym momencie dnia.
Lekarz specjalista, psychiatra od osób dorosłych, Agnieszka Tajchman, bardzo dziękuję za tę informację. Ja nazywam się Tomasz Słodki, czekam na wasze komentarze.
Dziękuję bardzo.
Czy próbowaliście farmakoterapii, czy może wasz lekarz psychiatra przepisał wam taką farmakoterapię w kontekście ADHD? Napiszcie w komentarzu, czekamy na wasze wiadomości. Do zobaczenia. Tomasz Słodki.